Zostaw łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem w ciągu 5 następnych sekund, a otrzymasz wszystkie możliwe skiny za darmo na swoje konto w Fortnite. Siema, jeszcze przed startem chciałem wam powiedzieć, że wraz z Heroskiem organizujemy dla was duży konkurs na 2800 V-dolców, który odbędzie się w 4 filmach na tym kanale. Żeby wziąć udział w takim konkursie, wystarczy wykonać 3 proste kroki, a najdokładniej zostawić łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybować kanał mój oraz kanał Heroska, który znajduje się w pierwszej linijce tego filmu, oraz w komentarzu napisać biorę udział. Wyniki pojawią się 6 stycznia na naszych kartach społeczności, no także obserwujcie oba kanały. No i przypominam, abyście nie oszukiwali, ponieważ jeżeli przykładowo nie zasubskrybujesz naszych obu kanałów, a zostaniesz wylosowany, to niestety nie będziesz mógł odebrać swojej nagrody. No i życzę wam powodzenia i teraz zapraszam do filmu. Siemano mordeczki, z tej strony ja hexo, w tym filmiku porozmawiamy sobie na temat tego, jak zdobyć kilof Minty w Fortnite za darmo. Koniecznie oglądacie ten film do końca, a jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po 90 tysięcy subskrypcji. No i też możesz zostawić łapkę w górę, no i jakiś miły komentarz. A teraz już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Także dzisiaj przedstawię wam kilka sposobów, jak można w ogóle ten kilof zdobyć totalnie za darmo, albo za naprawdę, naprawdę małą sumę pieniężną. Dobra, więc pierwszym takim sposobem jest udanie się do sklepu, na przykład GameStop, i tam zakupienie sobie na przykład jakiejś figurki lub czegoś takiego związanego z Fortnite'em. Po zakupie właśnie takiego czegoś otrzymujemy w gratisie właśnie kod na Kilof Minty. I generalnie przeliczając to na polskie pieniądze, to jest to około złotówka za najtańszą rzecz, a najdokładniej za breloczek lub za naklejkę. No bo po prostu dajecie tam, wiecie, za złotówkę, po prostu kupujecie sobie ten bryloczek i otrzymujecie po prostu w gratisie Kilof Minty, co według mnie jest naprawdę spoko. Drugim sposobem jest wzięcie udziału w jakimś konkursie na jakichś właśnie kanałach zagranicznych lub też polskich, które rozdają takie kilofy i są to takie większe kanały, no i mają one na przykład dobry kontakt z Epic Games. No i też możecie sobie na przykład takie oto kilofy Minty na jakimś serwerze Discord zdobyć, ponieważ niektórzy youtuberzy również rozdają właśnie te kilofy Minty na swoich serwerach Discord. No ale oczywiście musicie mieć wtedy naprawdę, naprawdę wielkiego farta i musicie być po prostu naprawdę szybcy. Swoją drogą mam znajomego, który właśnie zdobył ten kilof, no i naprawdę udało mu się, więc po prostu ta metoda działa. No i trzecią metodą jest dogadanie się z jakimś znajomym z zagranicy. Że załóżmy, że wysyłacie mu tam kilka złotych, on po prostu jedzie do jakiegoś sklepu, kupuje wam naklejkę, przy okazji otrzymując właśnie kilof Minty, no i właśnie wtedy daje wam on ten kod, no i wszyscy są tak naprawdę zadowoleni. No i czwarty właśnie sposób, jest on troszeczkę niebezpieczny, a najdokładniej zakupienie go z jakiejś legitnej strony. Bo generalnie no to w Polsce jest masa legitnych stron, ale są również takie skamerskie. No ale wydaje mi się, że musicie sami poszukać, ponieważ ja tutaj nie będę nikogo oceniał. Teraz przejdźmy sobie do fejkowych sposobów i między innymi jednym z takich sposobów są serwery Discord, w których na przykład za niby 5 zaproszeń otrzymujemy kod na Minty. Takie coś nie działa i o tym przekonał się również jeden z moich znajomych. Gdy chciał właśnie otrzymać swój kilof Minty, no to właściciel tego serwera zablokował go, no i po prostu masa innych osób zapraszała więcej osób na ten serwer Discord, no i tak oczywiście był promowany dalej scam, czyli po prostu 5 zaproszeń równa się Minty. Nie wierzcie takiemu czemuś, ponieważ takie coś po prostu nie istnieje. No i drugim skamerskim sposobem są generatory Minty. Generalnie jeżeli dobrze poszukacie na YouTubie lub w mediach społecznościowych, to znajdziecie jakieś dziwne generatory, które generują nam właśnie kody na kilofy Minty. No i generalnie no to niektóre z tych kodów naprawdę działają, ale jest naprawdę, naprawdę duża opcja, że właśnie program ten do generowania Minty posiada jakiegoś wirusa i po prostu może nam coś popsuć w komputerze, no i naprawdę namieszać w systemie. A co najgorsze, to może nam on również wgrać takiego wirusa, że po zalogowaniu się do Epic Games Launchera, osoba, która właśnie ten program udostępniła, będzie miała nasze dane właśnie do Fortnite'a, no i wtedy możecie stracić wszystkie wasze skiny, no i wszystko, co właśnie wtedy kupiliście na swoim koncie. Także naprawdę nie polecam takiego czegoś robić. No i teraz przejdźmy sobie do trzeciego fake sposobu, a najdokładniej no to są to scam stronki z kilofami Minty. Jest naprawdę dużo sklepów, które nazywają się jakieś Minty Shop czy coś takiego. No i po prostu mają tam niby jakieś mega tanie kilofy Minty. No i kupujecie sobie ten kilof, no i oczywiście go nie utrzymujecie. No i generalnie to te kilofy Minty są właśnie sprzedawane za jakieś kwoty 20-30 zł, co też jest troszeczkę takie dziwne, ze względu na to, że sam kilof Minty jest warty około 100 ponad złotych. No i ostatnią właśnie fake sposobem, którym wam oczywiście odradzam, jest właśnie kupowanie od kogoś z Discorda. Nawet na moim serwerze Discord nieraz ktoś pisze, że sprzeda Minty za 40-50 zł PaySafeCard, no i właśnie, że jest on naprawdę legitny i że wszystko wysyła na PW. No i generalnie nie ufajcie takim osobom, ponieważ chcą nadzwyczajniej w świecie te osoby zdobyć sobie pieniądze. No i na przykład załóżmy, że nie mają siana, no to piszą po prostu na jakichś serwerach Discord, że sprzedają właśnie kilofy Minty. Naprawdę nie dajcie się nabrać i jeżeli ktoś nie jest naprawdę, naprawdę legitny, no to nie polecam mu ufać. No chyba że macie do niego mega wielkie zaufanie, no to wtedy jak najbardziej, ale jeżeli nie znacie tej osoby i nigdy nie mieliście z nią kontaktu, to naprawdę nie polecam. To już by było na tyle, jeżeli ten odcineczek. Ja byłem Hexo, dziękuję wam za obejrzenie, do zobaczenia i cześć!